Ja wiem.
I później na jeden ten, na jeden łyk wi- w- weź tak trochę, o tak, może nie całkiem, no żeby to, już.
Oho.
Tu więcej u ciebie mniej jest.
Oho. Większa łyżeczka i mniejsza.
Mhm. No ciekawa sprawa.
Dawaj, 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 dawaj.
I co teraz?
No i teraz na 3-4 mie, mie, mieszamy, mieszamy, zdmuchujemy ogień i pijemy do końca na jeden łyk, ok?
No.
No, już, ciach.
Pali się, pali się, pali się. Dmuchać?
Tak, dmucham i, i, i pij.
O, się paliło, no.
Na, na, na jeden łyk.
A łyżka?
Łyżka się pali. <laughs>
O, już się nie pali.
Zobaczymy jutro.
O kurwa.
Dobre.
Ach, fu.
To masz 70%.
Burj Khalifa!
Gdzie?
Tam.
Fu.
Jest.
A tak nie można pić, tego nie.
Co?
Tak można pić.
No można, ale tak jest lepiej, wiesz, z cukrem, słodsze, przypalone, wszystko, nie?
Kajdanki! Patrzcie!
Trzy słowa do tego, do youtuberów.
Ciężarówka piwko!
Co to?
Ciężarówka piwko tu jest!
Okej?
Co to?
No okej.
A tam Burj.